Spotykamy się dziś, 6 maja, na terenie gospodarstwa firmy Broś & Broś. Rozpoczynamy w dniu dzisiejszym projekt Burak Ćwikłowy profesjonalnie. Szanowni Państwo, będziemy starać się przedstawić nasze produkty, nasze koncepcje nawożenia dolistnego. Będziemy promować stosowanie nawozów serii ADOB Profit i chelatów IDHA. Są one niezmiernie ważne, jeżeli chodzi o produkcję buraka ćwikłowego, jego zdrowotność, czystość, brak pozostałości metali ciężkich czy azotanów. W rozmowie z gospodarzem, który produkuje warzywa na bardzo wymagające rynki europejskie, wyraził opinię, że najważniejsze dla niego są właśnie aspekty techniczne, takie jak rozpuszczalność, jak brak pozostałości w formie metali ciężkich, jak dobra czystość składników NPK i mikroelementowych. Te cechy posiadają proponowane przez nas serie nawozów ADOB Profit i chelaty IDHA. Szanowni Państwo, jak burak wygląda, każdy wie, ale nie każdy wie, jak wyprodukować go zdrowego, o dużej masie, dużym plonie, tak ażeby nie zawierał szkodliwych związków, substancji, takich jak metale ciężkie, jak azotany. Prawda? O tym wszystkim będziemy mówić w trakcie naszych spotkań, cyklicznych spotkań na polu, w odpowiednich fazach wzrostu będziemy udzielać porad, jak reagować na zmieniające się warunki pogodowe i jak przygotować te rośliny do kolejnej fazy wzrostu. Najłatwiej byłoby podać gotowy schemat nawożenia. Taki schemat ideowy istnieje, ale w związku z tym, że rośliny rosną w różnych stanowiskach, w różnych strefach, regionach Polski, dlatego też łatwiej jest dopasować te zmieniające się warunki i potrzeby właśnie takimi poradami, które są dostosowane do tych zmiennych warunków. Dlatego zachęcam do bezpośredniego kontaktu z naszymi przedstawicielami, którzy są w każdym rejonie Polski. Udzielam Państwu wyczerpujących informacji na temat dostępności i stosowania naszych produktów. W ramach projektu Burak Ćwikłowy profesjonalnie planujemy również wykonać analizę materiału roślinnego, który dostarczy nam bardzo ciekawych i aktualnych informacji na temat odżywienia roślin i ich potrzeb. Posiadanie takich wyników analizy części wskaźnikowych roślin pozwoli i nam, i Państwu odpowiednio reagować na pewne niedobory, które zawsze istnieją w roślinie i z wyprzedzeniem zastosować odpowiednie nawozy czy mikroskładniki.